Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry, witam Was serdecznie na Planuję Naukę, na kolejnym kwietniowym, tak, mamy początek pierwszy odcinek kwietniowy. Dla tych, którzy jakimś sposobem wpadają tutaj po raz pierwszy, ja się nazywam Asia Dziuba-Wiśniewska i uczę Was, jak się uczyć, kiedy pracujecie i macie masę innych obowiązków. Dzisiaj dokładnie przebywam z takim bardzo prostym sposobem. Dzisiaj opowiemy sobie o sposobie, o metodzie na wykonanie samodzielnie własnego ćwiczenia do nauki języka. I teraz spokojnie, spokojnie, jeśli myślicie sobie teraz, nie, Dziubo, ja nie mam czasu na to, żeby robić sobie samodzielnie, wezmę już tę książkę, przerobię, już ktoś inny wymyślił. <laughs> Ja nie mam na to ochoty, nie martwcie się. Sposób jest bardzo prosty i dokładnie przeprowadza Was przez kilka umiejętności dodatkowo, przez kilka umiejętności, które możecie sobie ćwiczyć właśnie przy nauce języka. Tak, zatem co? Zaczynamy. Sposób na to, jak zrobić sobie samodzielnie, ćwiczenie. Ćwiczenie na powtórzenie nowego słownictwa. I jak zwykle mamy cel. Tutaj jest taki, żeby sprawdzić, które słówka są dla mnie niejasne, które zwroty, które nowe tematy są dla mnie niejasne z tych, które sobie przerabiam. A oprócz tego oczywiście powtórzyć, odświeżyć, zobaczyć, co pamiętam z mojej ostatniej lekcji. Tak. Takie jest założenie. Kiedy stosujemy to ćwiczenie? Ponieważ warto sobie zawsze dopasować ćwiczenia do tego, co w danej chwili jest Wam potrzebne i sytuacji, w której jesteście. Mianowicie ćwiczenie jest bardzo przydatne, kiedy macie jakiś podręcznik albo materiały pisemne, na przykład książkę albo artykuł, tak dostosowane mniej więcej do Waszego poziomu. I dodatkowo stwierdzacie, że wszystkie materiały w podręcznikach, one nie są w 100% dla Was wystarczające. Ponieważ do tego Was zachęcam, robimy sobie samodzielnie ćwiczenia, jeśli odkrywamy, że <laughs> jednak mimo wszystko autorzy, choć się starali, starali się, jednak nie udało im się dla nas dopasować idealnego ćwiczenia. Z własnego doświadczenia wiem, że jest to strasznie trudne. Jak ja pisałam podręcznik dla Was do gruzińskiego, wiem, że jest to strasznie trudne znaleźć wszystkie możliwe opcje powtórzenia słówek.
A każdy z nas uczy się inaczej, zapamiętuje co innego łatwiej, co inne fragmenty trudniej, dlatego też warto sobie raz na jakiś czas takie samodzielne ćwiczenie wprowadzić. Dobra, to tyle tytułem wstępu, zatem jedziemy teraz my, jak tutaj słodowy, będziemy sobie wspólnie tworzyć samodzielne ćwiczenie. Zatem, czego będziecie potrzebować na początek? Mianowicie, będzie Wam potrzebna albo jakaś książka, z której się uczycie, najlepiej Wasz główny podręcznik, albo dodatkowe są do szczególnie popularnych języków różne teksty, takie przypisane do Waszego poziomu języka. Dzisiaj opowiem Wam, jak zrobić ten sposób na bazie uczenia się języka obcego, ale niedługo przygotuję też dla Was opcję, jak wykorzystać dokładnie to samo ćwiczenie, czyli już będziecie znali zasady, ale jak wykorzystać to ćwiczenie do nauki innych rzeczy, nie tylko języka, czyli zdobywania nowej wiedzy biznesowej, branżowej, jakiejkolwiek innej, gdzie musimy przyswajać nowe treści. Zatem jedziemy. Macie podręcznik? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która będzie Wam potrzebna, to jest ołówek albo jakiś zakreślacz. Coś, czym lubicie pisać, więc już domyślacie się, będzie oparte na pisaniu. Tak, ćwiczenie oparte będzie na pisaniu. Mianowicie macie te dwie rzeczy. Bierzemy sobie książkę, wybierzcie sobie taką czytankę, z której nie wszystkie treści są dla Was w 100% jasne. Możecie też wykorzystać to ćwiczenie do czytanki, którą właśnie przerabiacie, czyli bach, na zajęciach online albo stacjonarnych, jeśli oglądacie to za jakiś czas, jak minie nam tutaj sytuacja z pandemią. Więc na zajęciach przerabiacie sobie dany nowy temat, tam się pojawia czytanka albo pojawia się nowy dialog, czyli jakaś dłuższa forma pisemna. Więc bierzemy sobie ją, czytamy całość, czytamy, moi drodzy, ja jestem ogromną fanką czytania na głos. Jeśli tylko macie możliwość, mianowicie nikt nie będzie się tam w domu z Was śmiał i tak dalej, nawet szeptem sobie czytajcie na głos, dzięki temu powtarzacie też, ćwiczycie aparat mowy sobie ćwiczycie dzięki temu. Więc czytamy na głos całą czytankę i w trakcie czytania, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, koncentracja. Podkreślamy sobie albo zakreślamy sobie wszystkie fragmenty, które są niejasne. Nie rozumiemy ich, nie wiemy, co to za słowo, albo nie jesteśmy w 100% pewni. Czyli jeśli ja miałabym powiedzieć, odetnę, dam sobie uciąć rękę, że to słowo oznacza to i to, jeśli ja nie mam tej pewności, zakreślam sobie ten fragment. Wszystkie fragmenty, gdzie jest nowa gramatyka, taka, która wchodzi na przykład właśnie w tym rozdziale. Podkreślamy, zakreślamy. Albo typowe jakieś nowe słowa z tego rozdziału. Czyli na przykład mamy rozdział, powiedzmy, o jedzeniu i zakreślamy sobie wszystkie słowa, które są związane z jedzeniem. Jeśli macie tekst w książce, <laughs> który dotyczy jedzenia i tam 3/4 słów jest o jedzeniu, to to jest inny temat, moi drodzy. Wtedy wchodzi tutaj jakość i podręczników i tak dalej, to sobie odkładamy. Wybierzcie takie typowe słowa. Mamy to, mianowicie, jeśli coś jest niejasne, krok drugi. Krok drugi, jeśli coś jest niejasne, tłumaczymy wszystko. Czyli chcemy po tych dwóch krokach mieć całkowicie jasny dla nas tekst. Dokładnie wiemy, co tam jest, rozumiemy każde słowo, każdą gramatykę. Mamy zrobione? Dobra, to przechodzimy do punktu trzeciego. Punkt trzeci, w sumie to czwarty, bo pierwsze braliśmy książkę. No więc punkt trzeci, niech będzie. Punkt trzeci jest taki, odkładamy na 24 godziny albo 48, jeśli nie uczycie się zbyt często, nie macie tyle czasu po prostu na przykład. Odkładamy sobie tą całą czytankę, zapominamy o niej, specjalnie ją odkładamy właśnie po to, żeby jak najwięcej rzeczy z niej zapomnieć, żeby tam nam się w głowie układało, tak? Chodzi o to właśnie. I bierzemy sobie po tych 48 albo 24 godzinach czytankę i przepisujemy ją do zeszytu. Tutaj potrzebujemy do tej operacji zeszyt albo kartkę, na którą będziecie przypisywać tę czytankę. I teraz, jeśli sobie myślicie, nie, nie będę przypisywać, jakie to nudy są czytankę przepisywać, nie ma opcji. Otóż, moi drodzy, czytankę przepisujemy w ten sposób, żeby zakreślone rzeczy zostawić jako luki, tak? Czyli zostawiamy sobie wolne miejsce, żeby to wpisać, tę informację. Dlaczego przepisujemy? Bo podczas pisania jednocześnie nasz mózg zapamiętuje nasze nowe słowa, czytanki, uczymy się dzięki temu, pisząc, uczymy się również tego języka. Więc to jest bonus. Bonus ode mnie do tego sposobu, przy okazji uczycie się dodatkowo języka. Podkreślcie sobie, tylko weźcie sobie taką zasadę, mianowicie zasada jest taka, że na jedno albo dwa zdania, tak jedno, dwa zdania, maksymalnie zróbcie sobie jedną lukę, nie więcej, ponieważ wtedy będzie bardzo trudno je uzupełniać. Dokładnie tak. I jak mamy, aha, jeśli macie słowa, które totalnie nie wynikają z kontekstu, na przykład to są nowe słowa, te związane z jedzeniem, w nawiasach wpisujemy sobie po polsku, co one oznaczają. Odkładamy na kolejne 48 godzin, wyciągamy Mamy tutaj piękną kartkę, piękne ćwiczenie. Siadamy i wypełniamy tym samym tekst lukami. Tak właśnie robimy. Po całym ćwiczeniu sprawdźcie sobie. Oczywiście mamy odpowiedzi, <laughs> ponieważ mamy naszą czytankę i nasz dialog początkowy. Mamy odpowiedzi, więc tym samym weryfikujemy sobie wszystkie informacje, sprawdzamy, co wiemy, czego nie wiemy i dzięki temu samodzielnie wykonaliśmy ćwiczenie, a poza tym, tak, zobaczcie, przez cały tydzień powtarzaliśmy nowe słowa. Uczyliśmy się pisać je, uczyliśmy się wymawiać, przypominaliśmy się sobie, co one poszczególne znaczą. Tak, oto pierwszy sposób, moi drodzy. A ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Widzimy się za tydzień na Planuję Naukę. Trzymajcie się i dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wam wyszło to ćwiczenie. Pa, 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 pa!